Halo?
No, Tomek, halo?
No tak.
No, cześć wariat, słuchaj, Grzesiek z tej strony, nie?
No ale jaki Krzysiek?
No, Grzesiek, jeszcze przyszedł. No słuchaj, ty jesteś w domu?
No tak.
No, słuchaj, bo <clears throat> taka sprawa jest. <clears throat> Możesz rozmawiać?
Tak.
No, Niuniek, słuchaj, możemy się, wiesz, ustawić na <clears throat> orgazm? Bo tu kolega mi dał numer do ciebie, słuchaj, tam ja mam dwie stówy teraz. Mogę podjechać?
Ale w ogóle skąd ja cię znam, bo ja w ogóle cię nie kojarzę.
Słuchaj, ja jestem z Kamińskiego.
Aha.
No, możemy się ustawić teraz? Dwie stówki się odpalam.
No nie bardzo.
Dlaczego? Ty, ale będziemy szaleć.
No bo ja jutro wyjeżdżam.
A mogę cię jakoś jeszcze spróbować przekonać trochę?
Nie, nie bardzo.
No bo wiesz, no rozmiar mojej power zrobi ci migdały słońce, wiesz, możemy zaszaleć.
No dobra, ale ja w ogóle jestem, że tak powiem...
A słuchaj, ty masz jakieś namiary może do jakichś tych wariatów?
Nie, nie mam w ogóle żadnych namiarów, bo ja w ogóle nic z tym nie mam wspólnego.
Kurwa, ty słuchaj, a ty bywałeś w ustach Mariana?
Nie, nie bardzo.
No jak to ty zapierdalałeś tam na róże? No ja.
Ja nawet nie mam pojęcia, gdzie to jest.
No słońce, na co ty mówię, cię kojarzę? Fajną klatę masz, kotku.
No. A w ogóle jak ty możesz mnie kojarzyć, jak ty mnie nie znasz?
No, z Kamińskiego się znamy, Promyczku. To ja ci powiem, słuchaj, że ze Stefanem kiedyś mieliśmy ten, orgię u mnie.
Chyba żartujesz.
No nie, no jak żartuję, na pszczółka. Szóstkę byliśmy, słuchaj, popiliśmy trochę.
Nie mów tak do mnie.
No jak, przepraszam.
Nie mów tak do mnie i to nie bo wiesz, mam nic wspólnego.
Kolega ekstazy trochę wsypał do piwa. A dlaczego taki agresywny jesteś? A to rani mi uczucia.
Co?
To rani moje uczucia.
Mogę cię ranić, jak chcesz, ja cię nawet nie znam, a z tym wszystkim to ty mówisz tak.
Ale słuchaj, byliśmy razem nawet na tych, na marszu gejów i lesbijek, no.
No z całą pewnością chodzę tam po prostu codziennie.
Ale wiesz co? Tak szczerze, możesz mnie ranić, <laughs> ale sadomaso, kotku.
Tak, tak, oczywiście. Dobra, co tam jeszcze ciekawego masz do powiedzenia? Chętnie posłucham, przed wyjazdem sobie humor poprawię.
Z sipem cicho siedź cicho, tyle ci powiem.
Miami teste, okitaiai, maia hi, maia hu, maia ha, maia ha ha, maia hi, maia hu, maia ha, maia ha ha, vreista pleista, numai numai ei, numai numai ei, numai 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 ei, keep on tauci, dragostante, miami teste, okitaiai.
Słuchaj.
This is my pee pee. This is my pee pee. This is my pee pee.
This is my pee-pee.
This is my pee pee. This is my pee pee. This is my pee pee. This is my pee pee.
<laughs> Dobra, nic nie mam już więcej.
This is my pee pee pee.